Od kilku dni jestem mieszkańcem ponownie gminy Golina i jako poseł na Sejm będę ubiegał się o najwyższy urząd w gminie, czyli fotel burmistrza Goliny. Zarejestrowałem wczoraj komitet wyborczy wyborców posła Jacka Kwiatkowskiego. Radnych będę przedstawiał w dalszej perspektywie, ponieważ jeszcze w tej chwili trwają rozmowy z wieloma osobami, ale zapewne w ciągu najbliższych tygodni wszystko się wyjaśni. W ostatnich dniach objechałem tutaj całą gminę, rozmawiałem z wieloma osobami, wiele osób sygnalizowało mi też różnego rodzaju problemy i no, postanowiłem na bazie tych właśnie rozmów stworzyć zrównoważony program rozwoju gminy, nastawiony oczywiście głównie na nowych inwestorów i na nowych mieszkańców naszej tutaj gminy, ponieważ jest to ważne, ponieważ są to dodatkowe pieniądze dla gminy, a co za tym idzie, te pieniądze spowodują w dalszej perspektywie rozwój. Nasi działacze postanowili, rozmawiali z różnymi osobami i postanowili stworzyć komitet, znaczy no dołączyli się do Konińskiego Klubu Samorządowego. Jeżeli o to chodzi, prawdopodobnie wystawimy tylko w jednym miejscu komitet typowo polityczny, czyli Twojego Ruchu, czyli w Słupcy, ale to jeszcze jest w trakcie ustaleń i mogę na 99% powiedzieć, że tam będzie komitet polityczny, reszta będą to komitety obywatelskie. Bezsensowne wystawiać dzisiaj komitet polityczny w Golinie, skoro tak naprawdę ja jestem jedynym członkiem Twojego Ruchu, a większość kandydatów, znaczy no większość, wszyscy kandydaci na radnych z mojej listy będą osobami najczęściej niepartyjnymi lub powiązanymi też z innymi ugrupowaniami, więc w tym momencie no, nie ma sensu firmować tego logiem Twojego Ruchu. Wyprowadziłem już się całkowicie z Konina, jeszcze w mieszkaniu mam tam kilka takich drobnych rzeczy do wywiezienia, ale już w tej chwili tutaj od kilku dni na stałe mieszkam.